Uuu, siła wyobraźni!
Nie nudzi ci się mówienie ciągle uuu na wszystkie pomysły Robina?
Owszem, nudzi. Ja po prostu staram się być sympatyczna.
Dobra, tak więc jak mówiłem.
Weź już otwórz te drzwi, co?
No dobra. Podziwiajcie! Oto prezentuję siłę wyobraźni. To zwykły pusty pokój. Dlatego go zapełnimy.
No bo to są właśnie pokoje. Najpierw są puste, a potem nie.
Tak, ale my je zapełnimy czym? Siłą wyobraźni.
Uuu.
Znajdujemy się obecnie w bardzo nowoczesnym pomieszczeniu wirtualnym, które może symulować co tylko nasza głowa wymyśli.
To rozumiem, to jest fajne.
A to wszystko w ramach treningu.
Trening, tak? Potrafisz zepsuć każdy fajny pomysł.
Owszem, tak. I będę brał na to proszki. Patrzcie, zaraz wspaniała technologia przemieni ten pusty pokój w fascynujący świat.
Siła wyobraźni.
E, technologia miała być wspaniała.
Właśnie, grafika jest koszmarna.
Bez przesady, co?
Czekaj, to na pewno jest wirtualna rzeczywistość, a nie jakaś wtórna gra?
Cyborgu, czy to ci wygląda jak gra?
No pewnie.
Tak, bardzo.
Ale nią nie jest! A teraz uruchomię dla każdego z was cyberwizję, żeby sprawdzić wasze zdolności bojowe. Uwaga, Tytani! Czy jesteście gotowi, żeby doświadczyć magii siły wyobraźni?
Uuu, siła wyobraźni!
Podoba mi się twój sztuczny entuzjazm, gwiazdko. Idziesz pierwsza.
Uuu, ta bitewna symulacja wygląda dokładnie jak początek jakiejś legendarnej przygody.
Legendarna przygoda gwiazdki.
Niebezpiecznie jest iść samotnie. Weź to.
Dziękuję panu, ale poradzę sobie bez tego kijka.
Ale ty jesteś samotna, a niebezpiecznie jest iść samotnie.
A czy ty, starcze, jesteś samotny?
No cóż, dawno z nikim nie rozmawiałem. Kiedyś jeszcze odwiedzała mnie tu żona, ale rozwód, prawda? To było wiele lat temu.
O, to ja idę kontynuować swą przygodę.
Jestem samotny. Tak, oczywiście, zignoruj, staruszka. Jesteś młoda, masz swoje sprawy. Ja tu sobie zostanę sam z mieczem, którego nikt nie chce.
A może chciałbyś ruszyć ze mną?
Miałbym opuścić jaskinię?
Tak, towarzysz mi w mojej legendarnej przygodzie, smutny starcze.
Ale draka, wezmę miecz.
Drewniany miecz jest bezużyteczny, ale bardzo ładny.
Uważaj, bohaterko, to niebezpieczne stworzenia. Ja się z nimi uporam. Auć, auć, olejowe gluty, ratuj przed tymi groźnymi bestiami.
Te bestie wcale nie są groźne, smutny starcze. One się tylko domagają podrapania za uszkiem. Drapu, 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 drap.
Żyli sobie bez żadnych trosk. <laughs> Przecudownie! Kalmarze, czy dołączysz do naszej legendarnej wyprawy? Pysznie!
Kalmar dołączył do drużyny.
Bohaterko, pomóż! Kukalaka mi uciekła!
W sensie, że kura?
Nie! Kukalaka!
Ja się tym zajmę. A, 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 moje oczy, ależ ciopie. A, a.
Bohaterko, błagam! Złap kukalakę, a nagrodzę cię tą pustą butelką!
Ta nagroda jest bezużyteczna. Drapu, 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 drap. Żyli sobie bez żadnych trosk.
Kukalaka. Kukalaka dołączyła do drużyny.
Zebrałaś całą armię. Jesteś prawdziwą bohaterką legendy. Z całą pewnością pokonasz wroga.
Pokonam? Ojej, a ja bym chciała jedynie tańczyć.
Czemu nie?
Kiedy tańczyłaś, zły mag zawładnął światem. Przekraczanie ulicy.
Przekraczanie ulicy? No weź! Że niby nic trudniejszego nie umiem! Ach, nieważne. Dla porządku przemienię się w żabę. I... A! Nie no, panowie, on się pojawił znikąd. A! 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 Dlaczego musicie przejeżdżać? Au! No błagam! Kto was uczył jeździć? A! Wąż! Skąd wąż na autostradzie? I jak ja mam przejść na drugą stronę? O, pewnie wystarczy użyć pasów. Prościzna. Ja! Miałem przecież pierwszeństwo, gamoniu! Czy ktokolwiek tak nauczy się zdrowych zasad ruchu drogowego? Jakby tu przejść? Aha! Mam myśl! To zadanie dla kurczaka! Ojej! Robię co chcę, idę po swoje! Tak! Uuu, uuu, nie trafisz! Ha, ha, o, tak! Prawie, prawie tak! A, za to!
Koleś kółko.
No, no, ładne sukienki. Ej, a koleś kółko to kto? I dlaczego je nasze kulki? Trzeba to ukrócić, jazda! Pomożecie mi? Ej, no poważnie, ogarnijcie się. Nic dziwnego, że kółko was okrada. Pięknie, zjadł wam wiśnie, żenada. Skupmy się, okej? Na mój znak tworzymy formację. Ruchy, ruchy, ruchy! Nie wiem, co on zjadł, Ale nie wygląda to dobrze. Wycofujemy się! Nie! Nigdy o tobie nie zapomnę, Stinky. Pora wyrównać rachunki.
O, łowca placków! Placek za cztery mile. Jedziemy, baby! Brum, brum. Sprawdzam lusterko, pasy są, kierunkowskaz, włączam się. Hej! Hej! Zwolnijcie, szaleńcy! Jadę w zgodzie z przepisami ruchu. Wyprzedźcie mnie jak chcecie. Proszę mnie wyprzedzić! Dlaczego w dzisiejszych czasach wszyscy się tak śpieszą? Kierowanie to przywilej, nie prawo! Ludzie! O, świetnie, tancerz na tylnym zderzaku. Sczytujesz mi rejestrację, czy co? Hej! Ekstra, jeszcze tego mi było trzeba.
Teraz za to zapłacisz.
Co? Ty zapłacisz, kolego. To była ewidentnie twoja wina. Masz ubezpieczenie, nie?
A możemy się dogadać jakoś inaczej? Przekroczyłem już limit punktów karnych i...
Trzeba było to przemyśleć, zanim wsiadłeś za kierownicę.
Nie daj się prosić. Zapłacę za wszystkie naprawy w gotówce. He? Okej?
Nie, nie okej.
Okay. Jak chcesz.
O, patrzcie, placek! Przepadam za plackami.
A! A! Chciałeś mi dołożyć punktów? To ja dołożę tobie!
A, a, ojejku, ejku, takie to straszne! Ja chciałem tylko zjeść sobie placek. Zostaw mnie! Jesteś piratem drogowym!
Nie dostaniesz placka, za to z ciebie będzie placek!
A, ha, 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 ha. Uwaga, dziura!
Ho, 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 ho!
Oto kara za lekkomyślną jazdę. Boja! I placuszek do brzuszka. No, nareszcie. I raz, dwa, to placka mam. I trzy, i bam, ja plac.